Nie skacz, powiedział pogrążony w trudnościach C E O, ściągając ciężarną dziewczynę z dachu. Była. Deszcz padał mocno, nieustępliwie, przemaczając każdy zakątek Warszawy. Neony migotały w burzy, odbijając się fragmentami na szklanej fasadzie wieży Krawczyk, symbolu władzy i bogactwa. Ale nic z tego nie miało znaczenia dla młodej kobiety na dachu. Była przemoczona, długie blond włosy przykleiły się do jej twarzy, biała sukienka powiewała jak widmo na wietrze. Jej dłonie delikatnie spoczywały na zaokrąglonym brzuchu. Materiał przylegał do skóry z powodu nawałnicy. Jej wargi drżały, czy to z zimna, czy ze strachu, już nie wiedziała. Łzy mieszały się z deszczem, gdy patrzyła w dół. Z tej wysokości wszystko wydawało się małe, odległe, bez sensu. Powinnam być kimś, szepnęła w ciemność, ale wszystko zniszczyłam. Wiatr zawył w odpowiedzi. Samochód zatrąbił na dole, śmiechy odbijały się echem między budynkami, nieświadome jej bólu. Zamknęła oczy. Nie skacz! Głos był stanowczy, głęboki, nieautorytarny, ale pełen ciężaru, jakby należał do kogoś, kto już stanął nad przepaścią i wrócił. Alicja odwróciła się, zaskoczona, niemal się poślizgnęła. Kilka metrów dalej mężczyzna patrzył na nią, nieruchomy, z oczami wbitymi w jej spojrzenie. Był przemoczony, ciemny płaszcz, ciężki od deszczu, buty ślizgały się na mokrym betonie, ale stał niewzruszenie, jakby burza go nie dotykała. Nie znam cię, wyjąkała Alicja, robiąc chwiejny krok w tył, z piętą niebezpiecznie blisko krawędzi. Nie muszę cię znać, powiedział spokojnie. Ale znam to spojrzenie. Sam je nosiłem. Jego głos był chrapliwy, ale nie surowy, z wyczerpaniem, które skrywało siłę. Proszę, wyciągnął rękę powoli, zejdź. Zanim przejdziemy dalej, proszę, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteś. Zasubskrybuj też kanał, proszę. Kontynuując, dlaczego? Odparła ostro. Dlaczego cię to obchodzi? Nikogo innego nie obchodzi. Nie odwrócił wzroku, bo stałem dokładnie tam, gdzie ty. Nie na tym budynku, ale w tym samym bólu. Jego głos lekko się załamał, ale mówił dalej. Też myślałem, że świat ze mną skończył. Alicja pokręciła głową, gorzki śmiech wyrwał się z jej ust. Nie rozumiesz, to nie tylko smutek. Straciłam wszystko, rodzinę, przyszłość. Wszyscy uważają, że jestem hańbą. W takim razie się mylą, powiedział łagodnie.
Spojrzała na niego przez zasłonę deszczu. Nie mrugnął, nie cofnął się. Nawet nie znam twojego imienia, mruknęła, jej głos niemal zagłuszony przez wiatr. Krzysztof Nowak, odpowiedział. I myślisz, że ładne słowa mnie uratują? Nie, powiedział Krzysztof, ale może wyciągnięta ręka powstrzyma cię przed upadkiem. Przez sekundę, kruchą i zawieszoną, świat ucichł poza deszczem. Wtedy stopa Alicji się poślizgnęła. Alicja! Krzysztof rzucił się naprzód, chwytając jej nadgarstek z siłą, ciągnąc ją od krawędzi całym ciężarem ciała. Potknęła się, wpadając w jego ramiona, z oddechem przyspieszonym, oczami rozszerzonymi w szoku. Nogi się pod nią ugięły, oboje upadli na mokry beton, jej ciało drżało od niekontrolowanych szlochów. Trzymam cię, szepnął Krzysztof, obejmując ją bez wahania. Nie jesteś już sama. Alicja wtuliła twarz w jego ramię, burza szalała wokół. Coś małego, kruchego zmieniło się w niej. Krawędź wciąż tam była, jak deszcz, miasto, wstyd. Ale on też tam był i po raz pierwszy od dawna ktoś ją zawrócił. Miesiące wcześniej Alicja Krawczyk wydawała się idealna. Dziedziczka rodu Krawczyk, właścicieli imperium biznesowego, była złotą dziewczyną. Z blond lokami, promiennym uśmiechem i życiem pełnym przywilejów miała wszystko, co inni widzieli tylko w magazynach. Luksus, status, nietykalny świat. Ale w głębi duszy pragnęła czegoś, czego to wszystko nie dawało. Prawdziwej miłości, która widzi ją za to, kim jest, nie za nazwisko. Gdy Jakub Lis pojawił się w jej życiu, charyzmatyczny i uroczy, wydawał się bajką. Widział ją jako Alicję, nie Krawczyk. Poznali się na gali charytatywnej w Krakowie. Jakub, gość zaproszonego gościa, nie był bogaty, ale poruszał się z pewnością. Markowe ubrania, wynajęte samochody, odpowiednie kontakty. Przyjaciele szeptali, że jest szorstki na krawędziach, ale Alicja ignorowała. Chciała w niego wierzyć, ale Jakub był manipulatorem. Zobaczył jej samotność i wykorzystał ją. Gdy Alicja odkryła ciążę, wszystko się rozpadło. Zdenerwowana powiedziała mu w spokojnej kawiarni w Gdańsku, nawet nie mrugnął. To nie moje, powiedział, popijając kawę. Radź sobie. Alicja zamarła. Wiesz, że to twoje, nalegała. Głos jej się łamał. Rzucił kilka banknotów na stół, uśmiechnął się okrutnie.
Powodzenia, księżniczko. I wyszedł. Siedziała sparaliżowana, świat wirował w zwolnionym tempie, ręka na wciąż płaskim brzuchu. Najgorsze przyszło później. Jej ojciec, Andrzej Krawczyk, człowiek budujący imperia i niszczący rywali, spojrzał na nią z pogardą. Przyniosłaś hańbę naszemu nazwisku, powiedział zimno. Nie pytał o jej zdrowie ani dziecko, tylko zażądał, by zniknęła z widoku publicznego. Matka milczała, odległa, bez pocieszenia. Na uniwersytecie plotki się rozeszły. Rosnący brzuch Alicji stał się celem szeptów. Przyjaciółki unikały jej, spojrzenia osądzały, lekkomyślna głupia. Przestała wychodzić, odbierać telefony. Rezydencja, która wydawała się pałacem, stała się klatką. Pewnej nocy, przy padającym deszczu, Alicja spakowała walizkę. Ojciec był poza domem, matka zamknięta w swoim pokoju. Nikt nie pytał, dokąd idzie. Zeszła po marmurowych schodach, obcasy odbijały się echem. Przy drzwiach poczuła spojrzenie. Matka w cieniu z założonymi rękami nic nie powiedziała. Ich oczy się spotkały. Cisza. Alicja otworzyła drzwi, deszcz ją pochłonął. Bez celu, z ręką na brzuchu pomyślała, może wszystkim będzie lepiej beze mnie. I tak Alicja Krawczyk, która kiedyś miała światu stóp, szła sama na dach, na krawędź, ku decyzji, która niemal zakończyła wszystko, gdyby nie głos, który zawołał: nie skacz. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz, Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Deszcz ustał, gdy Krzysztof Nowak i Alicja Krawczyk dotarli do jego mieszkania w spokojnej dzielnicy Krakowa. Milczenie w samochodzie było ciężkie, ale Krzysztof nie naciskał, by mówiła. Prowadził z pewnymi rękami, oczy na drodze, jakby prowadził Alicję przez burzę, która jeszcze się nie skończyła. W mieszkaniu podał jej ręcznik i szarą, starą, ale czystą bluzę. Alicja przebrała się w łazience, podczas gdy on podgrzewał wodę w prostej kuchni, bez wymyślnych ekspresów, tylko popękane kubki i migoczące światło nad zlewem. Wyszła. Bluza luźno zakrywała jej sylwetkę, wilgotne włosy zaczesane do tyłu. Rozejrzała się. Zużyta kanapa, stosy książek na podłodze, ramka odwrócona na półce. Krzysztof podał kubek. Herbata rumiankowa, powiedział. Nie luksus, ale grzeje. Alicja chwyciła go drżącymi rękami, skinęła. Nie musisz teraz mówić, powiedział łagodnie. Jesteś tu bezpieczna.
Patrzyła na niego długo, niepewna, ale uspokojona jego spokojem. Siedzieli w ciszy, ciepło kubka w jej dłoniach, tykanie zegara na ścianie. Miasto pulsowało na zewnątrz, ale tu było jak przerwa między burzami. Krzysztof Nowak nie zawsze był człowiekiem prostych mebli i używanego samochodu. Lata wcześniej jego imię pojawiało się w magazynach biznesowych. Prezes Innowacja Tech, startupu, który w osiemnaście miesięcy osiągnął ogromną wartość. Nazywano go wizjonerem. Z najlepszym przyjacielem Dominikiem budowali wszystko od zera, nieprzespane noce, pominięte urodziny, szkice na tablicach, aż do zdrady. Dominik potajemnie sprzedał akcję Krzysztofa rywalizującej firmie. Gdy Krzysztof się zorientował, rada go wyrzuciła, stracił firmę, dom, przyjaciół. Prasa go wyśmiała. Krzysztof Nowak, cudowne dziecko, które szybko upadło. Zniknął, przeniósł się do Krakowa, podejmował dorywcze prace, unikał więzi. Najgorszy nie był brak pieniędzy, ale cisza, gdy telefon przestał dzwonić. Z czasem Krzysztof nauczył się żyć bez hałasu. Czytał więcej, gotował, spacerował. Odbudował coś. Nie sukces, ale stabilność, siłę, perspektywę. Teraz, patrząc na Alicję, widział odbicie własnego upadku. Nie pytał o szczegóły. Nie musiał. Jej oczy opowiadały historię, którą znał w innej formie. Przez pierwsze dni Alicja została z konieczności, ale też dlatego, że tu nikt niczego od niej nie wymagał. Bez osądów, tylko przestrzeń. Rano zamiatała podłogę, gdy Krzysztof pisał. Zmywała po kolacji. Nie z obowiązku, ale by czuć się przydatną. Zauważał, ale nie komentował. Odpowiadał subtelnymi gestami. Pewnego ranka znalazła książkę pod drzwiami pokoju gościnnego. Wychowanie dziecka samotnie, bez liściku, tylko książka. Zawahała się, potem wzięła. Tego samego dnia zobaczyła kanapkę z masłem orzechowym i bananem na stole. Wspomniała o tej kombinacji raz. Zapamiętał. To było małe, ale znaczyło wszystko. Później Krzysztof zaczął kupować bułeczki żytnie w odległej piekarni, jedyne, które Alicja mogła jeść z nudnościami. Nigdy nie prosił o pochwały, tylko zostawiał worek na blacie. Ich rozmowy były lekkie, książki, muzyka, ekscentryczni sąsiedzi, ale było milczące porozumienie. Nie pytał o jej przeszłość, nie dotykała odwróconej ramki. Widzieli się jako ludzi, nie skandale czy porażki. Pewnej nocy spokój się przerwał. Alicja poszła spać wcześnie. Deszcz szeptał w oknach. Leżąc z rękami na brzuchu, szloch wyrwał się, surowy, głęboki. Próbowała go stłumić, ale Krzysztof usłyszał. Zatrzymał się za drzwiami, słuchając stłumionych dźwięków. Nie zapukał, tylko usiadł oparty o ścianę.
Po długiej ciszy powiedział cicho, nie naprawię cię, ale będę tu, aż się naprawisz. Alicja zamarła. Łzy wciąż płynęły, ale drżenie ustało. Ciemność wydawała się mniej hałaśliwa, mniej samotna. Nie odpowiedziała. Nie musiała. Jego słowa ją otuliły, nie obietnicami, ale obecnością, przypomnieniem, że czasem uzdrowienie przychodzi z nieporzucenia. Krzysztof zamknął oczy na korytarzu. Nie wiedział, co będzie, ale znał ból bycia złamanym. I wiedział głęboko, że nikt nie powinien stawiać mu czoła sam. Światło poranka wpadało przez cienkie zasłony, oświetlając blat, gdzie Alicja siedziała z otwartym laptopem, palce zawahały się nad klawiaturą. Jej oczy były jaśniejsze, zmęczenie wciąż obecne, ale coś się zmieniło. Zapisała się na kurs online zarządzania, używając pożyczonego laptopa i darmowego Wi-Fi z krakowskiej biblioteki. To nie była wielka decyzja, tylko krok poza przeszłość. Nikt nie wiedział, że jest Alicją Krawczyk, dziedziczką imperium, i wolała tak. Była po prostu Alicją, młodą kobietą, która chciała więcej niż przetrwać. Aplikowała na zdalne stanowiska w startupach pod innym nazwiskiem. Nie chciała litości, chciała celu. Pierwsza rozmowa była katastrofą, drżący głos, niestabilne połączenie. Krzysztof czekał z dwoma kubkami gorącej czekolady. Pierwsze rozmowy zawsze są złe, powiedział. Spróbujesz jeszcze raz? I spróbowała. Pomagał jej szlifować e-maile, usuwać ton przeprosin, którego nawet nie zauważała. Ćwiczyli pytania na kanapie, jej brzuch rósł, notatki rozrzucone. Czuję, że zaczynam od zera, przyznała pewnej nocy. Ja też tam zaczynałem, powiedział Krzysztof. Zero to nie koniec, to nowy początek. Drzwi się otwierały. Alicja dostała pracę zdalną w startupie technologii medycznej, zarządzając wirtualnymi harmonogramami i korespondencją. Nie było to efektowne, ale było jej. Każdy wysłany e-mail, każda zrobiona tabela przypominały jej, kim jest poza plotkami. Wieczorami pisała w notesie: drogi maluszku, dziś wysłałam trzy propozycje i dwa razy się pomyliłam, ale poprawiłam. Nie płakałam. Uśmiechnęłam się, klikając wyślij. Nie wiem, kim się staję, ale bardziej ją lubię. Jej złe dni już jej nie pochłaniały. Uczyła się, pracowała, rosła, nie w wersji, której oczekiwał świat, ale w kimś silniejszym, łagodniejszym, ostrzejszym. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz, Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego.
Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Sala konferencyjna lśniła bursztynowymi światłami, brzękiem kieliszków i korporacyjnymi rozmowami. Mężczyźni w garniturach na miarę wymieniali wizytówki, kobiety w eleganckich sukniach krążyły. To było wydarzenie innowacji w technologii medycznej w Gdańsku, gdzie Krzysztof Nowak został zaproszony jako konsultant dla startupu. Ręce w kieszeniach, pił wodę, czując się nieswojo wśród ego w powietrzu. Coś go niepokoiło. Wtedy zobaczył Andrzeja Krawczyka, nienagannego, o sztywnej postawie, dominującej obecności. Ich oczy się spotkały. Andrzej zmarszczył brwi, potem rozpoznał. Podszedł głosem niskim. Ty, powiedział zimno, wiedziałem, że cię znajdę. Krzysztof stał nieruchomo. Andrzej ciągnął warcząc. Myślisz, że możesz wtrącać się w moją rodzinę? Bawić się w wybawcę dziewczyny, która zawiodła? Krzysztof przechylił głowę. Tak to nazywasz? Porażką? Andrzej pokręcił głową. Miałem wszystko. Przyszłość, reputację, dziedzictwo. Teraz ukrywa się jak wstyd. Głos Krzysztofa pozostał spokojny. Nie wtrącałem się. Powstrzymałem ją przed skokiem z dachu. Andrzej zamrugał zaskoczony. Lary, słucham? Krzysztof spojrzał mu w oczy. Jestem człowiekiem, który nie pozwolił twojej córce umrzeć. Ostra cisza, jakby sala zamarła. Andrzej otworzył usta, ale nic nie powiedział. Ojcze. Głos przeciął napięcie. Obaj się odwrócili. Alicja stała kilka kroków dalej, w prostej, eleganckiej sukni, brzuch widoczny, bez przeprosin. Ręce na brzuchu, jakby mówiła, to moje, nie wstydzę się. Szła pewnie, oczy wpatrzone w ojca po raz pierwszy od lat. Wyraz twarzy Andrzeja stwardniał. Alicjo! Uniosła rękę. Nie, ty nie mówisz pierwszy. Spojrzała mu głęboko w oczy. Powiedziałeś, że przyniosłam hańbę rodzinie, że wszystko zniszczyłam. Ale myliłeś się, ojcze. Nic nie zniszczyłam. Przetrwałam coś, czego nigdy nie zrozumiesz. Niosłam życie, gdy czułam się martwa. Rozejrzała się po tych, którzy kiedyś szeptali, potem na niego. Nie przyszłam prosić o aprobatę. Przyszłam powiedzieć, że nie jestem twoim wstydem. Jestem twoją córką, silniejszą teraz niż kiedykolwiek. Andrzej wydawał się mniejszy. Jego milczenie trwało, pełne niewypowiedzianych słów. I to milczenie było dźwiękiem pękającej ściany. Alicja odwróciła się, Krzysztof u jej boku i nikt nie śmiał mówić. Widzieli ją nie jako skandal, ale jako siłę. E-mail przyszedł dyskretnie, bez przeprosin, tylko formalna oferta od Rady Rodziny Krawczyk. Sześciomiesięczne stanowisko próbne w dziale inicjatyw społecznych, podpisane przez Andrzeja. Test, ale uchylone drzwi.
Alicja spojrzała na ekran, odwracając się do Krzysztofa. Myślisz, że powinnam przyjąć? Spojrzał na nią łagodnie. Tylko jeśli jesteś gotowa pokazać, kim naprawdę jesteś. Była. Biuro było skromne, dalekie od sal konferencyjnych z panoramicznymi widokami, ale dla Alicji było idealne. Zaczęła od przeglądu propozycji, analizy dotacji. Jej umysł, wyostrzony odbudową, dostrzegał wzorce, luki. Pomysł narodził się. Pewnej nocy, gdy dziecko spało, Krzysztof pomógł go ukształtować. Nie łatasz dziur, powiedział. Odbudowujesz fundamenty. Alicja skinęła. Chcę czegoś dla kobiet takich jak ja, porzuconych. Tak powstała Ostoja, cyfrowa platforma dla samotnych matek. Zasoby emocjonalne, narzędzia finansowe, kontakty z przedszkolami, mentoring. Osobista, odważna, napotkała opór. Członkowie rady drwili za niszowe, nie pasuje do naszej marki. Ale Andrzej nie zablokował. Obserwował, jak Alicja buduje zespół, współpracuje z organizacjami, ożywia pomysł oparty na prawdziwych historiach. Tymczasem Krzysztof wrócił do technologii, przyjmując strategiczne stanowisko w powstającej firmie A I. Nie było to krzykliwe, ale ważne. Wracał wcześnie, by gotować lub usypiać dziecko, gdy Alicja pracowała do późna. Ich życie nabrało tempa. Dzień premiery nadszedł w średniej wielkości audytorium w warszawskiej dzielnicy innowacji. Publiczność, menedżerowie, dziennikarze, liderzy społeczni, samotne matki, które Alicja poznała, światła przygaszone, reflektor na środku. Alicja weszła na scenę z synem na rękach. Sala ucichła, wzięła głęboki oddech. Niedawno, zaczęła, stałam na dachu budynku, przekonana, że moje życie jest bezwartościowe. Myślałam, że zawiodłam jako córka, kobieta, człowiek, ale myliłam się. Ręka na synu. Dziś jestem tu jako matka, liderka, ktoś złamany, ale niepokonany, bo prawdziwa miłość mnie podniosła. Sala wstrzymała oddech. Ta platforma to nie jałmużna, to godność. Daje narzędzia kobietom, by odzyskały życie. Przypomina, że macierzyństwo to nie koniec marzeń, to początek nowych. Z pierwszej ławy Krzysztof patrzył, oczy wilgotne. Andrzej kilka miejsc dalej, nieruchomy, ale z łagodniejszym wyrazem twarzy.
Niepełna aprobata, ale coś bliskiego. Alicja stała wyprostowana. Nie już dziewczyna uciekająca od nazwiska. Odzyskała je na swoich zasadach. Rok później świat stał się łagodniejszy, prawdziwszy. Alicja, Krzysztof i ich syn, Szymon, mieszkali w małym domu na przedmieściach Krakowa, gdzie sąsiedzi machali, listonosz znał ich imiona. Nic jak luksusowe wieżowce, ale było ich ciepłe ściany, zapach cynamonu w kuchni, rozrzucone zabawki, szczery śmiech. Szymon właśnie skończył rok, ciekawski, rączki sięgały wszystkiego, śmiech zaraźliwy. Alicja łapała Krzysztofa, jak patrzył na niego z czułością, którą próbował ukryć. Posadził ogród na podwórku, nie z zamiłowania, ale bo Alicja marzyła o własnych truskawkach. Każdy pęd sprawiał, że się uśmiechała. Byli szczęśliwi, nie w wyidealizowanym sensie mediów, ale w cichych, złotych momentach, gdzie wszystko pasowało. W piątkowy wieczór, przy zachodzie słońca, Krzysztof zaproponował spacer. Szymon był u sąsiadki. Alicja zobaczyła cel. Dach, gdzie wszystko się zaczęło, teraz odnowiony, bardziej elegancki, ale wspomnienie żywe. Krawędź, deszcz, jego głos. Otworzył drzwi. Alicja wyszła powoli, obcasy stukały. Niebo złote, miasto pulsowało w dole, tu wszystko stało. Krzysztof chwycił jej rękę. Stałaś tu, gotowa puścić, powiedział. A ja, nie wiedząc, czy mam coś do dania. Skinęła, oczy wilgotne. Ale uratowaliśmy się nawzajem. Uklęknął, wyjmując prosty pierścionek z wygrawerowanym napisem Wciąż stoimy. Alicjo Krawczyk, głos mu drżał, wyjdziesz za mnie? Uklęknęła też, śmiejąc się i płacząc, obejmując go. Tak, szepnęła. Tysiąc razy tak. Stali tam objęci, niebo zmieniało się ze złota na fiolet. Tydzień później, w cichą niedzielę, we trójkę na podłodze salonu. Krzysztof budował wieżę z klocków. Alicja piła herbatę w jego starej koszulce. Szymon chwiał się do nich, uśmiechnął się i powiedział pierwsze słowo. Krzysztof zamarł, klocek wypadł. Alicja szeroko otworzyła oczy. Szymon powtórzył głośniej. Papa! Krzysztof się załamał. Oczy pełne łez. Przyciągnął Szymona na kolana. Twarz w ramieniu chłopca. Alicja zasłoniła usta. W tym momencie wszystkie straty Krzysztofa, firma, tytuł, przeszłość rozpuściły się.
Miał rodzinę. Po południu spacerowali, trzymając się za ręce pod złotymi liśćmi. Bryza szeptała, słońce przeciekało w ciepłych smugach. Szymon śmiał się, kopiąc liście. Alicja uśmiechnęła się do Krzysztofa, ścisnął jej rękę. Bez słów. Już wszystko powiedzieli. Czasem złamana dusza ratuje inną i obie stają się całe. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego? Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć więcej takich historii.